Witam was bardzo serdecznie, oto eight bit Freddy's Demo. To jest fanowska gra stworzona przez jakiegoś gościa, praktycznie tutaj nie napisał, kim on jest. I yy, mówię tutaj teraz, w tej chwili, że ja robię reupload tego cholerstwa. Yy, dlatego, bo poprzedni film yy, przyciął mi się, no i po prostu nie było widać części filmu. Ale przynajmniej teraz to jest dłuższa wersja gry, więc cóż, zaczynajmy. Co tam mam to gdzieś, to mnie już nie obchodzi. Nie chcę mi się tego znowu czytać. No kurde, szybciej przechodzić do. Praktycznie ta gra jest inspirowana na minigierkach z Five Nights at Freddy's dwa. Jeżeli ktoś by się pytał, kiedy będzie odcinek z Five Nights at Freddy's dwa, no to może jutro zrobię. Ale nie obiecuję tego. Dobra, tutaj oczywiście gramy Freddym. Jakby co, to są dwa jumpscary, więc uwaga! Dla tych, którzy uważ-, używają tych, no, słuchawek. Okej. Sobie chodzimy Freddy, mamy ciasteczko. W ogóle słychać muzyczkę marionetki, nie wiem, czy wy ją słyszycie? Tutaj jest głośniej. Jesteśmy znowu w jakimś miejscu. Uwaga, tutaj właśnie będzie jumpscare. Ja używam głośników, ale... Okej. The fuck. Okej. Pierwszy jumpscare już poszedł. Mamy tu oczywiście kolejne ciało. Ale co tam, idziemy dalej, bo co będziemy robili? Okej, możemy już przejść. Dzieciaki, które tutaj wcześniej były, również nie żyją, co mi się niezbyt bardzo podoba. Mhm. Okej, mamy fioletowego gościa. Um, znowu nie mogę przejść. Jesz-, jeszcze muszę coś tam zrobić, no. No teraz mogę przejść. No god damn it, co, co jeszcze muszę zrobić? To możemy coś jeszcze zrobić? No kurwa, gra mnie blokuje, coś tu nie jest tak. No. Co mam tak... Coś takiego mam zrobić, bo coś tutaj mi się zwiesza. Kurwa, gra mnie blokuje. No kurde! Nie mogę przejść!
No, w końcu. Ciała tutaj teraz są trochę poniewierane, które również zrobiły piękny basenik z krwi. No, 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 idziemy jakimś złym korytarzem. Nożyk! I animatroniki. I nie wiem co. Dobra, ta pierwsza noc została gotowa. Została gotowa. What the fuck? No, została go, dokładnie mówiąc, skończona. No, tutaj mamy fioletowego porypca. Witam ciebie. Pamiętaj stare dni. Tego nie było w poprzedniej wersji. Okej, to już było w poprzedniej wersji. Foxy jak biegnie też było w poprzedniej wersji. Okej. Jeżeli myślicie, że ja kurwa trzymam jakiś jebany pistolet, to się mylicie. To jest... Yy, no już kawałek talerzyka, na którym mieliśmy ciasteczko. To jest sterczące coś z naszej głowy, to są uszy. I tutaj chyba... No mniej więcej... Tu jest ta. No po prostu rozerwana ta. Rozerwana część kostiumu. Co mamy dalej? Znowu stój poprzewracane. Tych drzwi tu nie było. Witamy, proszę bardzo. Golden Freddy i Purple Guy. Golden Freddy znika. A ten... Goddammit. Przepraszam za to. Ja to wytnę. Jeżeli mi się uda. Dobra. Noc trzy. O, ty. Dobra. Zabił go. I ruszam się Banim, który ma zielone jak śluz ciasteczko. I czerwone oczy. Perfekt. Ten się przez ścianie chowa. Chodź tutaj. Proszę bardzo. Więcej ciał. Również y, jutro albo pojutrze. Zam, y, do, dokładnie to może pojutrze albo w tym samym czasie, kiedy albo zamiast y, odcinka z Five Nights at Freddy's dwa może również zrobię moją reakcję na trailer trzeciej części gry, który wyszedł już wczoraj, wieczorem albo wczoraj rano, ale o dni nie wiedziałem. Ale dobra. Okej, co my tu mamy? To samo miejsce, tylko że trochę tutaj rzeczy brakuje.
Okej. I tutaj już jest część gry, która nie była w poprzedniej wersji. Okej, noc czwarta. Będziemy grali Chicą. A ten dźwięk dalej gra. Okej, mamy tutaj chodzącego Freddy'ego. Chica ma oczywiście zwykłego cupcake'a. Freddy chyba podaje no jedzonko dla ciasteczko, no. Okej, dalej gram Chicą. Sterowanie się odwróciło tak w ogóle. What the fuck? What? Okej. Sterowanie nagle się odwróciło u mnie. Co mi się nie podoba. Może ten fioletowy gościu nas zhakował po prostu. Więc muszę klikać D, żeby iść w lewo. A wiem, że D jest po prawej stronie. Tutaj Foxy biegnie. Foxy, czy... Teraz Foxy jest zniszczony. O, i znowu ten. Chodzimy normalnie. Oczywiście. Jeszcze chyba w tej części tutaj nie grałem. Mogę przestać chodzić? Hello. Znowu nie mogę przejść, no. Kurde. Znowu coś mi blokuje tutaj. Może mam tutaj pójść najpierw. No, halo? Hello? Czy cokolwiek jest tutaj więcej niż zdechłe ciała? Może jakiś sekret? Golden Freddy, cokolwiek? Halo? Może tu mam iść najpierw? O, dobra, mogę już iść. Kolejny... Kolejny kręty korytarz. Tera, tera, tera. To nie jest prawdziwy Freddy. On nie wygląda tak. You can't. To jest koniec tej wersji demo. Dziękuję za oglądanie. I cóż, to cześć. Do następnego.